Witajcie, moi drodzy, przed nami kolejny odcinek vloga, który tym razem poświęcę whisky nie takie, o którą, jak to zwykle mówię, pytało wiele osób. O tę whisky nie pytało wiele osób, o tę whisky pytały setki osób. I tak długo wierciliście mi tę dziurę w brzuchu, żebym o tę whisky nagrał, że w końcu postanowiłem, dobra, uginam się. Moi drodzy, ostatnio kiedy kupowałem Peaky Blinder Jacka Apple, to wrzuciłem jeszcze do koszyka whisky JA. Baczewski. A ponieważ posiadam także whisky z pierwszego wypustu z 2017 roku, dzisiaj degustacja starej i nowej whisky JA. Baczewski, która budzi wasze zainteresowanie, czemu zresztą się nie dziwię. Rozłożymy sobie dzisiaj tę markę na czynniki pierwsze. Zapraszam! No dobra, ale jak to mówią Anglosasi, first things first. Przez ostatnie dwa odcinki nie było z nami kajecika, bo ciągle go zapominałem, a dzisiaj kajecik wziąłem, więc prawilnie do kajecika wpisać muszę wyniki dwóch poprzednich odcinków. Moi drodzy, dwie whisky, które oceniałem, które wymagały wpisania do kajetu, to jest whisky numer 83 i będzie to Octomore 02.2 Orfeusz, który otrzymał 91 punktów oraz będzie to whisky numer 84 i to był Carsbridge w wersji 48-letniej Single Grain, która również otrzymała ode mnie 91 punktów, czyli miałem całkiem niezłą passę. Przypomnę jeszcze szybko, że blendy nie podlegają ocenie punktowej, zatem dzisiaj spodziewać się musicie oceny słownej, bo do czynienia będziemy mieć właśnie z blendami. No dobra, zaczynamy! Marka JA. Baczewski ma olbrzymią głębię historyczną, przez co w sposób zrozumiały przyciąga wielu konsumentów, którzy chętnie słuchają historii, które marka ma do opowiedzenia. Pikanterii dodaje także fakt, że marka ta ma polskie pochodzenie, ale nie jest produkowana w Polsce, co rozpoczyna dyskusję o jej polskości i jest źródłem pewnych kontrowersji dla niektórych grup konsumentów lub niekonsumentów. Bo ja mam takie doświadczenia, że najczęściej hejtują niekonsumenci. W każdym razie JA. Baczewski, zarówno wódka, jak i whisky produkowane są nie w Polsce, tylko w Austrii, przez co wiele osób dyskutuje, czy to jest polska wódka. Trzeba jednak jasno powiedzieć, że historia marki JA. Baczewski jest bardzo polska, a pierwsza z gorzelni tej marki powstała w 1782 roku w wiosce Zniesienie pod Lwowem, który notabene dzisiaj również nie leży na terytorium Polski. Marka JA. Baczewski rozwijała się bardzo prężnie. W 1834 roku zainstalowano kolumny Kofeja, co jest dosyć progresywnym krokiem, ponieważ 1834 rok to zaledwie 4 lata po opatentowaniu tego urządzenia. Zresztą, moi drodzy, jak wiecie, ja lubię, kiedy moi widzowie łączą kropki. Więc jeśli wy chcielibyście łączyć kropki, to zachęcam was do obejrzenia odcinków o słodowni Port Ellen i o historii whisky Port Ellen, gdzie przewinął się także Aeneas Coffey, który swój właśnie nowy wynalazek w postaci kolumn do destylacji ciągłej rozwijał właśnie w Port Ellen na wyspie Islay. Także ciekawy link, moi drodzy. Jeśli mielibyście ochotę, znajdźcie te odcinki u mnie na kanale, a jeśli mielibyście jeszcze ochotę na jeszcze więcej i więcej, pamiętajcie, że pod wideo można subskrybować mój kanał, wciskając także dzwoneczek po to, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Wracajmy jednak do historii marki JA. Baczewski. W 1885 roku na czele wytwórni wódek stanął JAB, czyli Józef Adam Baczewski, który jako prężny przedsiębiorca wsławił i rozwinął tę markę znacznie, do tego stopnia, że po I wojnie światowej fabryka wódek JA. Baczewski zatrudniała 350 osób, codziennie wysyłając 7 wagonów pełnych produktów. To wtedy raczej wagonem niż tirem, ale jak widzicie, skala była już olbrzymia. Niestety, moi drodzy, druga wojna światowa przyniosła zmianę sytuacji geopolitycznej, gospodarczej. No i w pierwsze dni wojny już Luftwaffe zbombardowało lwowską fabrykę wódek, niszcząc ją. Reszty zniszczenia dokonali Sowieci i tak niestety się stało, że włodarze destylarni zmarli w obozach, a można powiedzieć, że fabryka wódek została obrócona w nicość. No i wielka szkoda, bo tak patrząc z perspektywy czasu, w tym okresie dwudziestolecia międzywojennego świetność tej marki była olbrzymia, sukcesy na wielu wystawach międzynarodowych, bardzo interesujący marketing. Marketing w owym czasie był taki, to były ilustracje połączone z rymowankami, więc dość zabawny, też dobrze historycznie udokumentowany. Jest też pewien taki akcent i historia związana z Poznaniem, moi drodzy. Obecny budynek Empiku przy Placu Wolności, w tej chwili nie ma chyba na nim żadnego neonu, ale właśnie w zamierzchłych czasach znajdował się tam neon JA. Baczewski. Także no, taka powiedziałbym, nie ukrywam, chciałbym, żeby wódka Miler 100 lat temu miała neon <laughs> Miler na jednym z głównych budynków centrum miasta, no ale niestety przy okazji swojej marki, którą buduję, to ja jestem założycielem, no takiej głębi historycznej nie mam, nie dysponuję nią, a ta głębia historyczna jest przepiękna do tego, żeby budować historię. Więc jeśli ktoś rozumie znaczenie historii i potrafi historię opowiadać, to ma szansę na bardzo, ale to bardzo duży i spektakularny sukces. Co ciekawe, ten neon JA. Baczewski w Poznaniu na Placu Wolności, miejsce było bardzo, bardzo pożądane, więc neon JA. Baczewski musiał konkurować z zapędami marki Osram, która też chciała reklamować swoje żarówki w tym samym miejscu, więc pojawiły się tam dwa neony i był tam neon Osram, JA. Baczewski. Także jak widzicie, no może nie jest to najbardziej zręczne połączenie czy najbardziej zręczna kolokacja słowna. Niemniej taka jest historia, no i pokazuje te niezwykłe zawiłości, pokazuje, jak wiele znaczy głębia historyczna marki, którą marka JA Baczewski ma na tak niezwykłym poziomie, że bardzo szybko udało się jej podbić serca Polaków ponownie, kiedy to marka już długo po wojnie, bo dopiero w 2011 roku wróciła do Polski, odnosząc spektakularny sukces. Muszę powiedzieć, że zarówno tempo, jak i skala sukcesu marki JA Baczewski budzą we mnie taką motywującą, pozytywną, sportową zazdrość. Sportowcy nazywają to inaczej, ale nie mogę powiedzieć, bo to jest trochę niecenzuralne. I podoba mi się to, w jaki sposób ta marka została poprowadzona w Polsce. Trzeba tutaj wspomnieć marketing w social media, czyli marketing, który jest też najbliższy mojemu sercu. A mianowicie, duże koncerny robią to w ten sposób. Biorą swoją markę, stawiają obok jakąś wartość, która podoba się wszystkim i której ciężko zaprzeczyć. Na przykład, że ta wódka pochodzi z jakiegoś wyjątkowo czystego i naturalnego miejsca, albo że wspiera jakieś wyjątkowo szlachetne zwierzęta, albo stoi obok niej jakaś wyjątkowo znana twarz łącząca się z jakimiś wartościami. No i wtedy ładowany jest duży budżet na posta, ładowany jest na reakcję na posta, więc post zyskuje kilka tysięcy lajków, kilkaset komentarzy i tak sobie lata po fejsie i buduje wizerunek marki. Agencja jest zadowolona, bo są efekty, klient jest zadowolony, bo przecież jest dużo lajków, wszystko pasuje. Problem jednak w tym, że like nie oznacza zainteresowania, like nie oznacza zaangażowania. A angażuje się historią. Podobno w ludzkim mózgu jest taki mechanizm, który sprawia, że człowiek nie jest w stanie oprzeć się historii. Nie wiem, czy to jest prawda, ale wierzę w to głęboko, ponieważ dostaję od Was bardzo liczne komentarze. Żeby nie powiedzieć feedback, powiem oddźwięk związany z tym, że kiedy degustuję w formie opowiadania historii, to moglibyście tego słuchać, nawet gdyby degustacja dotyczyła majonezu. Prawdziwy powód, dla którego mówię o historiach i ich opowiadaniu, jest taki, że chcę pokazać Wam, w jaki sposób dotrzeć można do umysłów i serc konsumentów. A marka JA Baczewski, co by nie mówić, mówi to doskonale, a ja mówię to z perspektywy konkurenta, bo jakby nie było, produkuję i tworzę własną markę wódki ziemniaczanej, która oczywiście nie na tych samych price pointach, że tak wyrażę się żargonem branżowym, ale jednak zajmuje tę samą przestrzeń, co marka JA Baczewski, w jakiś sposób konkuruje. Jak widzicie, konkurencja może mieć charakter sportowy, nie musi mieć charakteru w jakiś tam sposób negatywnego, choć też nie ma się co oszukiwać, wódka Miler, sprzedając no dziesiątki tysięcy butelek, więc nie mało, jest jednak wciąż małym żuczkiem przy marce JA Baczewski. Pewnych rzeczy nie idzie przeskoczyć, jak na przykład 200 lat historii. No ale dobrze, moi drodzy, dzisiaj przed Wami dwie wersje whisky JA Baczewski. Mamy whisky nową, mamy whisky starą. Ja też nie będę tutaj specjalnie ukrywał tego, żeby mi tam ktoś tego zaraz nie wyciągnął, że również znam dyrektora zarządzającego JA Baczewski. On wprawdzie nie ma nic wspólnego z tym odcinkiem, poza faktem, że ostatnio zagadnąłem go na fejsie o kilka rzeczy, które myślę, że będą takimi ciekawymi informacjami kuluarowymi związanymi z tą whisky. Natomiast 3 lata temu otrzymałem od marki JA Baczewski takie właśnie, nie wiem jak to nazwać, pudło paradne, czy taką właśnie tutaj trumienkę, w której to trumience, nie otwierałem jej od bardzo dawna, więc mam nadzieję, że nie wypadnie, bo chce wypaść, no dobra. W której to trumience znalazła się pierwsza edycja wódki JA Baczewski. Znalazł się też jakiś list, którego już tutaj chyba nie ma. Na takim liście zwykle jest napisane: cześć Tomek, bardzo się cieszymy, że masz fajnego bloga, może mógłbyś coś tam wrzucić. I znalazłem także, moi drodzy, drewniany zegarek JA Baczewski, który, by the way, już nie chodzi, więc mój kwarc się rozładował. To jest świetny moment do tego, aby przypomnieć odcinek o zegarkach mechanicznych i kwarcowych, także jeśli macie ochotę, również zachęcam Was do tego, aby znaleźć odcinek o tych zegarkach. Ja myślałem, że zegarek ten dzisiaj założę do odcinka, no ale go nie założę, bo trzeba w nim wymienić baterię, w czym oczywiście nic złego. Na deklu jest logo JA Baczewski, zegarek ma kopertę drewnianą. Jest to taki zegarek trochę modowy, trochę nie w moim stylu, ale jest fajnym gadżetem, więc no tak to jest. Mam zegarek, moi drodzy, JA Baczewski, nie ma żartu. No i teraz tak. To jest pierwsza whisky JA Baczewski z 2017 roku. Ta whisky pokazała mi coś ciekawego. Ja w 2017 roku napisałem o niej artykuł i tam był wywiad właśnie z Pawłem Gorczycą, czyli z dyrektorem zarządzającym marki na Polskę. No i była też ocena tej whisky. Ocena była, już nie pamiętam jaka, ale może nie aż taka ultra pochlebna. Ta whisky zrobiła na mnie wtedy umiarkowane wrażenie. Ale też było tam zdjęcie, które to zdjęcie dosyć dobrze poniosło się po internecie. I wtedy zrozumiałem, że jest taki mechanizm, że kiedy promujesz markę, to jednak ważne jest, żeby mówić, a to, co mówisz, i tak nie wszyscy usłyszą. I ja tak samo widzę wśród moich odbiorców, że są osoby, które słuchają wszystkiego, rozumieją wszystko, a są osoby, które lecą bardzo po łebkach. Więc pomimo, że oceniłem tę whisky w sposób taki niezbyt przychylny, i tak na siłowni podszedł do mnie jeden gość i mówi: a ty nie jesteś ten ziomuś, co reklamuje tą wódkę Baczewski? Uprościłeś. No i tak niestety działa internet, więc te uproszczenia są wszędzie. I czasem zaskakuje mnie, że nawet jeśli jakaś whisky, którą piję, nie robi na mnie jakiegoś piorunującego wrażenia, co ja oczywiście wyrażam słowami neutralnymi, bo tak powinien wyglądać opis sensoryczny. Powinien opisywać smak, a nie rugać i besztać bezlitośnie. To pod wideo i tak pojawia się mnóstwo komentarzy o tym, że macie zamiar alkohol ten zakupić i go spróbować, aby ocenić samodzielnie. I według mnie to jest niezwykle ciekawe, że udaje mi się zbierać takie osoby, które chcą dotknąć sensu degustowania. Sensem degustowania jest poznawanie, ocenianie, badanie. Oczywiście lepiej jest, jeśli na naszej drodze staną tylko te lepsze butelki, ale każdy, kto faktycznie degustuje, a nie tylko deliberuje i wypowiada się teoretycznie, doskonale wie, że picie wyłącznie dobrych whisky jest po prostu niemożliwe. No i tyle w temacie. No ale dobra, moi drodzy. Więc tutaj na banderolce 2,16 Oh my god! Moi drodzy, to jest zupełnie nowa butelka. Ja tego nie wiedziałem wcześniej. Dobra, rozkminiłem to. Okazało się, że w 2017 kupiłem pewnie butelkę whisky JA Baczewski po to, aby napisać o niej artykuł, a później przyszedł blogerski dar losu w postaci tej oto butelki z kolekcjonerskim zegarkiem. Więc teraz, moi drodzy, kiedy moje wnuki wyjmą flaszkę pierwszej powojennej whisky JA Baczewski z zegarkiem z drewnianą kopertą, milion, na 100% milion. No dobra, moi drodzy, to od słów do czynów. Polewamy. Najpierw JA Baczewski z 2017. Tutaj butelka bezpośrednio nawiązuje do butelki wódki, jest taka sama. Dopiero później, w ramach takiego ulepszania produktu, wprowadzono tę butelkę, czyli taką butelkę nieco bardziej prestiżową. Moi drodzy, tutaj też na kontretykiecie, zresztą na obu kontretykietach widnieje podobizna Polish Whisky, czyli tej whisky, którą wytwórnia wódek i spirytualiów JA Baczewski produkowała wiele lat temu, więc jest tutaj pewne nawiązanie historyczne. I co ciekawe, ta whisky również powstaje w Austrii według receptury przedwojennej, więc nie jest to próba, to jest ciekawe moim zdaniem i też w pewien sposób oczywiście konceptualny. Ja nie uważam, że fakty konceptualne mogą przykryć smak alkoholu, natomiast konceptualnie to się broni, że ta whisky nie jest próbą zrobienia whisky takiej prokonsumenckiej, zamówienia jakiejś hurtowej whisky szkockiej, która smakuje w sposób okrągły, tylko jest to whisky, które jest próbą nawiązania do przedwojennej receptury prawdziwej. No więc to jest coś, co myślę, że można szanować. Na Podgórną wjechała cała ekipa, która postanowiła czyścić chodnik ulicy natryskiem z agregatami nie do nagrywania. Więc zrobiłem coś, czego nie jestem aż tak bardzo zadowolony. Zmuszeni byliśmy przenieść się do VIP Roomu. Miejsce jest wspaniałe. Tutaj przymiarki odbywają klienci szyjąc nasze garnitury bespoke. Natomiast nie jest to najlepsze miejsce do nagrywania, bo w tę kanapę skądinąd bardzo wygodną łatwo się zapaść na zbyt dużym luzaku. No ale dobra, moi drodzy, na prędce przez otwarcie barku zmontowaliśmy alkowitrynkę, co tylko pokazuje, że redukcja butelek jest potrzebna, bo wypadają zewsząd, a ja już zabieram się za degustację whisky JA. Baczewski z roku 2017 w butelce takiej samej jak od wódki. Jest to whisky w takim kolorze złoto-miedzianym. Jak wiecie, w blendach nie ma co analizować kolorów, ale tutaj warto, bo widać, że kolejna edycja jest dużo ciemniejsza, co sugeruje albo wydłużenie czasu leżakowania, albo zwiększony dodatek karmelu. Sami zdecydujcie. Moi drodzy, ta whisky to whisky zabutelkowana w niedużej liczbie 6000 butelek w tej pierwszej wersji, także no zobaczmy. Jest lotna, no intensywna, słodka, być może troszkę ziołowa, niestety mocno, wyraźnie alkoholowa, młoda, niezłożona.
Ja pamiętałem, że nie była to whisky, która jakoś tam porwała moje serce, więc postanowiłem, że dzisiaj ona będzie takim alkoholem kalibracyjnym. Jest oleiście, słodkawo, zbożowo. Nie tragicznie, ale później wchodzi mocna pieprzność, niezbyt przyjemna. I po tej pieprzności nadciąga finisz, w którym powiedziałbym, że gorzka czekolada, którą lubię, goryczy, nie goryczy, chciałem powiedzieć, graniczy z goryczą. O, graniczy z goryczą, której już aż tak nie lubię. No i tak to wygląda. Jest to whisky, którą piłbym z dużą ilością lodu lub jeszcze chętniej z Coca-Colą. Natomiast, moi drodzy, ta pierwsza butelka, czyli ta bez zerwanej banderoli, zostaje u mnie. Nie wiadomo, gdzie marka JA Baczewski dojdzie. Raczej nie spodziewam się, żeby to był wartościowy przedmiot kolekcjonerski, ale dla mnie jest to format takiego zapisu mojej drogi przez świat whisky, a zapis ten stanowią butelki. Tak to jest. No dobrze. To tyle w temacie JA Baczewski z pierwszej edycji. Zobaczmy teraz, co naprawdę dzieje się na rynku, czyli zobaczmy edycję drugą. I ta edycja druga, czyli ta, to jest obecnie dostępna w rynku butelka. Ja zagadnąłem tutaj o butelkę tę dyrektora zarządzającego marką w Polsce i dowiedziałem się tutaj, taka informacja przeszła bardzo zaskakująca, mianowicie wyobraźcie sobie, że wódka ta sprzedaje się niemal tak samo dobrze jak, przepraszam, że whisky ta sprzedaje się niemal tak samo dobrze jak wódka JA Baczewski, co jest no wielkim zaskoczeniem. Jak widać, ten wielokrotnie opisywany przeze mnie efekt aureoli, czyli efekt przelania autorytetu marki na inne produkty. Powszechny na rynku, coś jak na przykład delicje szampańskie marki Milka. Nawet nie wiem, jak to nazwać, nie wiem, jak inaczej nazywają się te ciastka, ale te ciastka były, można powiedzieć, takimi ciastkami generycznymi, stanowiącymi kategorię. A teraz w tym segmencie, zresztą w pieguskach tak samo, porusza się także marka Milka, która ma dużą wiarygodność z czekolady, więc mnie jako konsumenta, kiedy stoję w Żabce przed regałem, no w jakiś tam sposób kusi, ale ja oczywiście nie jem słodyczy. No i dobra, moi drodzy, przyjrzyjmy się butelce. Butelka piękna, wręcz bym powiedział identyczna jak butelka wódki Miller Spirits, co zresztą jest nic dziwnego, bo to jest popularna i prestiżowa butelka na grubym dnie, która oczywiście wymusza wysoką cenę. To jest whisky, która kosztuje pod stówkę, także trochę się ceni. JA Baczewski na podstawie oryginalnej przedwojennej receptury whisky, także jest tutaj wyraźnie komunikowane, że jest to whisky, która jest zrobiona na podstawie starej receptury i nazywa się, tutaj pochodzi od produktu, który nazywa się Special Polish Whisky. Także tak to wyglądało, moi drodzy. Wyraźnie komunikowana historia. W okresie międzywojennym rodzinna firma Baczewskich słynęła z produkcji nie tylko wyśmienitych wódek i likierów. We lwowskiej fabryce na podstawie sprawdzonych receptur wytwarzano i butelkowano także rumy, dżiny, koniaki, starki oraz Special Polish Whisky.
No i tak to jest. Dobra, więc no tutaj nie ma co gadać. Prezentację butelki oceniam no, bardzo pozytywnie. Jest etykieta z hotstampingiem, połączenie czerni, miedzi, bieli. Jest czysta komunikacyjnie, jest jasna komunikacyjnie dla mnie. Kiedyś była nakrętka zwykła, teraz tutaj dowiedziałem się, jest nakrętka GPI, czyli takie aluminium. Więc zaraz ją sobie obejrzymy. Jest też kapturek chroniący nakrętkę. Zaraz zobaczymy, czy uda mi się to łatwo otworzyć. Ta folia taka trochę twardsza, ale ustępuje gładko, łatwo. Ok, żeby nie śmiecić. No oczywiście banderola i jest ta nakrętka aluminiowa i uwaga, otwarcie jest łatwe. No, nakrętka solidna, budzi dobre konotacje. Polewamy. Ok. No to cóż, moi drodzy. Też dowiedziałem się, że ta wersja whisky jest starsza niż ta pierwsza, więc nie ukrywam, że skalibrowany tą pierwszą, mając wyraźny punkt referencyjny, punkt odniesienia, oczekiwania mam znacznie wyższe i zobaczmy teraz, czy te oczekiwania się zrealizują. No jest znacznie lepiej, jest słodko, kremowo, zbożowo, niealkoholowo. Całkiem przyjemnie. Zobaczmy, jak będzie w smaku. No cóż, tutaj już jestem mniej zachwycony. Jest lepiej niż w poprzedniej wersji. Jest słodko, kremowo, zbożowo, spójnie z aromatem, miło na podniebieniu. Pojawia się trochę pieprzności i finisz znacznie przyjemniejszy niż w poprzedniej wersji. To jest taka łycha, którą piłbym z lodem i to jest taka łycha, do której również nie wahałbym się dodać odrobiny coli. Myślę, że mieści się ona w tym segmencie mainstreamowych, popularnych blendów, których ani nie wyprzedza, ani nie ustępuje w żaden specjalny sposób i które tak naprawdę stanowią tylko taki początek do przygody ze światem whisky, który to świat jest niezwykle obszerny i pociągający i ciekawy, jeśli chodzi o smaki, aromaty, jeśli wejść w ten segment nieco wyższy. No dobra, to moi drodzy, tyle w temacie. Mam nadzieję, że przygoda z whisky JA Baczewski była dla Was ciekawa, a jeśli była to pierwsza przygoda z whisky na moim kanale dla Was, to zachęcam Was do tego, aby kanał ten subskrybować pod wideo, po to, aby nie przegapić kolejnych odcinków, które na moim kanale pojawiają się regularnie i najczęściej dotyczą whisky, ale nie tylko, bo są też tutaj poruszane zagadnienia ogólnie dotyczące stylu życia współczesnego mężczyzny. Zachęcam Was także do tego, abyście znaleźli mnie na Instagramie, na Facebooku. A kiedy już tam będziecie, koniecznie odnajdźcie grupę Klika Dzika, gdzie dziki i sarenki codziennie dyskutują na temat tego, jak żyje współczesny facet. Tymczasem żegnam się z Wami klasycznie WDIDZ, czyli wielkie dzięki i do zobaczenia!